Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału i nie tylko tego kanału. Jesteśmy w pasiece. Mamy dzisiaj dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, szesnasty listopad. Jest to okres, gdzie już w ulach nic nie robimy. Dzisiaj jest dwanaście stopni, czyli to nie jest mało, jest to sporo. Na pewno lepiej się pszczołom w kłębach lepiej mają. Są pszczoły zakarmione, zaleczone. Jedyną rzeczą, którą jest, to sprawdzamy wlotki, czy są drożne, bo nigdy nic nie wiadomo, co może być w naszych warunkach atmosferycznych, że może pszczoły będą chciały wyjść, a ilość pszczół, które mogą paść, ulec, z-, zginąć, umrzeć, czy jak, jak to określamy, właśnie to tylko to robimy delikatnie, nie stukając, nie pukając w ul. Pszczoły są zakarmione, to jest sto procent, mają dużo swojego miodu z nawłoci, te najsilniejsze rodziny, to nawet przewaga była miodu z nawłoci, a oprócz tego ja w grudniu, jeszcze w grudniu, to już jest obojętne, w którym momencie podkładam po kilogramie ciasta. Już kupuję w sezonie kilogramowe odmierzone porcje, takie się kupuje w sklepach pszczelarskich i podkładam. Ja to przepakowywuję z folii do takich plastików, jak na przykład kupuje się, kupuje się na przykład, nie wiem, mięso. To taki pojemniczek się myje, on jest nieduży, do tego pojemniczka wkładamy to ciasto, ono jest sztywne, ono się nie rozpuści i podkładamy. Wtedy jest pszczołom lepiej brać, bo w folii to folia się przyciska i jak my przykrywamy potem przykrycie ocieplenia, no to różne, raczej nie jest to wygodne dla pszczół. A to przetestowałem w tych pojemnikach i one są najlepiej sobie to żarcie, jedzenie, ten cukier pobierają jak chcą, to jest taki, taki, takie żar, jedzenie dla nich, takie dodatkowe, gdyby tam na przykład miało niby coś się wydarzyć, że zużyły tego więcej, a później taką porcję jeszcze raz tego samego kilograma podkładam w okresie lutego, lutego z początkiem, czy no, tak jak w grudniu, kiedy tu się pojawią następnym razem, to w tym momencie im podłożę w lutym, w grudniu, w zależności, taką alarmową. Mogą wziąć, pobrać, mogą nie pobrać. To samo zrobię w lutym, będę już wiedział, czy pobierają, czy nie. Jest taka wstępna, można powiedzieć, próba gdzieś tam przejrzenia przez ramki, czy mają jedzenie, czy nie. Ja mam metodę ocieplania uli bardzo solidnie. Nawet były czasy, gdzie ocieplałem ule, na przykład tak jak taki, czy taki, czy inny, jeszcze zewnętrznie, nie wiem, czy to będzie zewnętrznie, obkładając go te boczne ściany, bo boczne te, boczne te, to są ocieplone od środka, są mocno, tylko te zewnętrzne, te zewnętrzne, o, te, o tu pokazuję, o tą ścianę obkładałem styropianem, jak spodziewałem się jakichś większych, większych mrozów, a rodzina była marna, bo tak się zdarzało i te rodziny mi przeżywały właśnie dzięki temu, że miały ciepło, ciepło, ciepło i jeszcze raz ciepło. Silne rodziny, silne rodziny dają sobie radę, zużywają więcej pokarmu, ale dają sobie radę bezwzględnie, nawet jak jest mocno zimno, więcej ich ginie, ale ogólnie rodzina przeżywa. Słabsza rodzina albo słaba rodzina, jeśli się orientujemy, że może być różnie, to jak się naprawdę damy super ocieplenie, naprawdę bardzo dobre ocieplenie, to one też przeżywają. Ja takich sytuacji miałem kilkanaście i jest to, zdaje egzamin. Słabo ocieplone rodziny lub nawet nie tyle niezakarmione rodziny, bo najlepiej się przechowują pszczoły w styropianowych. Najlepiej. Styropianowe są bardzo dobre, mają swoje minusy, tak jak wszystko ma plus i minus. To tam wystarczy tylko ich ocieplić od góry, z boku, w środku i już ściany zewnętrzne są super perfekcja. Ja mam swoje ule, które mają cztery centymetrowe ścianę, także to jest naprawdę bardzo dużo i nawet przy dużych mrozach, jeśli one są zakarmione, odpowiednio ułożone, ściśnięte, ja nie robię żadnych numerów typu, że ta ramka, ta ramka, ta ramka. Nie, pszczoły sobie same wszystko układają już, jak ich wrzucę im odpowiednio, załóżmy warszawski poszerzany, jak jest mocny rój, to tak osiem ramek zostawiam im i one sobie tam już same wiedzą, gdzie, jak się je dokarmia, wiedzą, gdzie sobie ułożyć to jedzenie, wiedzą wszystko, gdzie, co, jak nie należy. Przynajmniej ja nie wychodzę z tego założenia i nie ingeruję im, nic nie robię, nie sprawdzam ich, nie kontroluję, co one robią, jak robią, bo one wiedzą to najlepiej, bo naprawdę w normalnym warunkach, że jakby były one gdzieś dziko lub zajęłyby jakieś miejsce, na przykład ul gdzieś u kogoś, a ktoś nie wie, pszczoły, które same przyleciały i tam tych ramek byłoby na przykład dwadzieścia pięć czy piętnaście i one też sobie ułożą to gniazdo, to wszystko tak przygotują do zimy, że wiedzą, wiedzą jak to wszystko robić. Dlatego ja tego nie robię. O tej porze już nie zaglądam do uli, wiem, że są pszczoły, po prostu wiem o tym, bo zadbałem, zaleczyłem. No, ten rok jest bardzo dziwnym rokiem, ale nie ma, że co rok mówimy o tym, że jest coś bardzo dziwnego, z tego to względu, że cena miodu to po prostu była porażką, porażką i jeszcze raz porażką ze względu na to, że jest sprowadzany ten miód. Już chyba wszyscy wiemy skąd i to nam psuje wszystkim cenę, a utrzymanie uli jest to bardzo drogi interes. Niestety ja w tym roku więcej dołożyłem, jak zarobiłem na miodzie. Co prawda ja pszczoły traktuję cały czas jako hobby, nie traktuję jako, jako coś, co ma mi bezwzględnie dawać zarobić, więc mój miód jest najprawdziwszy, nic nie robię, żadnych, żadnych niedogodności. Jeszcze Wam na koniec pokażę tutaj te ule, które ja robiłem. No jeden jest kupny, steropianowy. Steropianowy, znaczy się to one są styrodur, coś, ja to, to robię, one są najlepsze, bardzo dobre są, dobrze się pszczoły w nich trzymają. I, a tutaj rzucimy okiem. Tu jest pięć pszczół. Półtora roku temu, półtora roku temu miałem dwa ule, bo trzeci był tragiczny, to praktycznie go nie było. O, można zobaczyć. I z tych zrobiłem dziewięć silnych roi, a oprócz tego miałem i w dwa tysiące dwudziestym trzecim miód, i w tym roku jakiś miód miałem. Nie było to tego ogrom, no ze względu na to, że no, rozbudowa pasieki i miód no, musiał, no, zawsze przypominam wszystkim tym, że pańskie oko konia tuczy i w tym roku naprawdę w miarę dopilnowałem. Nie byłem niedzielnym pszczelarzem, bo do pewnego momentu ja osobiście to byłem takim niedzielnym pszczelarzem z prostej przyczyny, bo przyjeżdżałem tylko na weekend, więc posiadając nawet wiedzę z literatury dość obszerną, to niestety jest dużo przymało w porównaniu do tego, co czyni praktyka, bo przecież wiemy doskonale, że wielu mieszkańców, którzy mieszkają na wsi, wychowali się na wsi, mają to po dziadku, babce, wujku, stryjku i tak można mnożyć, mają większe doświadczenie, nie znając tej literatury, jak, jak ja. Ja znając literaturę, niestety Nie miałem tak, jak się należy, bo coś zawsze wyskoczyło, a nie mogłem być. Jeśli w momencie, kiedy dopilnowałem, to to wszystko jest w moim tu rejonie, gdzie ja mieszkam. Tak obliczyłem sobie, że maksymalnie tutaj nie mam w pobliżu jakichś zbiorowisk, gdzie są pszczelarze, nie ma akurat. Tu na tej wsi jest jeszcze naukowiec, doktor od pszczelarstwa, ale to kilka kilometrów stąd, ma pasiekę, który pracuje w instytucie naukowym tu w Puławach. Od pszczół to tylko tyle wiem i parę kilometrów gdzieś w jedną, parę kilometrów w drugą, więc tutaj taki rejon, gdzie ja obliczyłem sobie, że góra maksymalnie piętnaście szesnaście uli, nie ma co. Ja nie mam pasieki wędrownej, to nawet to widać, się każdy z Was zorientuje. Są o, oznakowania, jaki to ul, żeby wiedzieć i co to te z literką A, B, D to są ule warszawskie poszerzane, numery to są warszawskie zwykłe. No, warszawskie zwykłe trochę gorzej mi w nich idzie praca, jakoś tak mniejsze doświadczenie mam, bo pierwszymi moimi ulami to były warszawskie poszerzane. No tak wymyśliłem i tak postawiłem na to i mam wrażenie, że bardzo duże doświadczenie mam do tych uli, bo z tych uli zawsze mam najwięcej miodu. Miałem jeszcze kiedyś ule ostrowskiej, Wielkopol, tam jest jeden wielkopolski reaktywowany w ulu drewnianym, mam i plastikowe, znaczy styropenowe te ule, no ale niestety pewnie będę te ule pomału jakoś chyba sprzedawał, bo mam dużo drewnianych. No, staram się, żeby to nie tylko były ule do tego, aby mieć i pasjonować się tą przyrodą, ale też, żeby to jakoś to miało wygląd, czyli z czasem będę próbował, żeby to ładnie wyglądało, no i tyle. No. Także pozdrawiam Was serdecznie. Dbamy o pszczoły, dbajcie o pszczoły, pszczoły przynoszą nam miód i są dużą atrakcją dla wszystkich i czymś fantastycznym. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za subskrypcję.